For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, siema, gracze Rise of Kingdoms. Słuchajcie, patch jeden kropka zero osiemdziesiąt dziewięć już za niedługo. On będzie, jakby tak powiedzieć, wrzucany dziesiątego grudnia, będzie aktualizowany na serwerze. Oczywiście wcześniej możemy sobie już tutaj pobierać taką aktualizację. Tutaj w, też dostaliśmy dużo informacji dotyczących nowego patcha, co tam będzie wprowadzane. Ja wam tam parę rzeczy już też nagrywałem i tam omówiłem, lecz ostatnio na Discordzie Rise of Kingdoms i też y, dzisiaj widziałem rano, że w grze też była jakaś informacja i tam nasze, nawet można było wypełnić jakąś ankietę, lecz nie wiem, czy ona mi po prostu tutaj zniknęła, ale nie mogę nic znaleźć. E, tak mi się po prostu zdaje, że z rana widziałem po prostu taki komunikat systemowy bezpośrednio od Lilith, ale on po, po prostu jakby zniknął. No <laughs> więc, więc nie wiem, czy to jest po prostu spowodowane tym, że, że coś tam poprawiają, czy coś tam jeszcze nie, nie tak było. E, no ale wracając do meritum, to była, to co było w grze, to było właśnie to, co ja wam tutaj jakby tak z Discorda przetłumaczyłem i wam oczywiście o tym wszystkim opowiem. Ten patch będzie taki typowy świąteczny, ten patch będzie prawdopodobnie też troszeczkę rozbity na dwie części, no bo jakby na to nie patrzeć, oni mówili, że dziesiątego grudnia wprowadzą dany patch, ale też szesnastego grudnia wprowadzają kwestie z tymi migracjami do, między królestwami, czyli wiecie, jeżeli chodzi o K V K dwa, trzy i cztery, o którym wam już nagrywałem film. Więc mi się zdaje, że oni to tak rozbiją, bo to oni dawali, że to będzie jakby po tym patchu, czy w trakcie tego patcha te wszystkie zmiany na K V K dwa, trzy i cztery, więc tam wiem, wiem, że gracze, nie wiem, czy mają wydłużony w tym momencie czas, czy to po prostu się przesunęło o parę dni, bo mi się zdawało, że to informacja o tych zmianach będzie jeszcze troszeczkę wcześniej, na początku grudnia. Lecz no, są zmiany, więc, więc to jest duży plus. Co oni planują? Planują zaktualizować przede wszystkim grę, jeżeli chodzi o eventy świąteczne. I sobie tutaj o tym już zaczynamy opowiadać. Zaczyna się od tego, że oczywiście, że mówią nam, kiedy planujemy zaktualizować grę. Też oczywiście przed aktualizacją można sobie dane wyprzedzenie za pośrednictwem zakładki wersji aktualizacji na stronie wydarzeń, aby zdobyć dodatkowe nagrody, czyli jak zaktualizujemy grę, jak będziecie mieli jakąś informację na telefonie lub też na komputerze, zależy gdzie gracie, dostaniecie też nagrody. I od czego to się zaczyna, że e, udekoruj salę z naszą świąteczną serią wydarzeń. Podejdziesz dzisiaj z nami, e, podjedziesz z nami, z nami saniami. W tym roku przygotowałem dla Ciebie mnóstwo niesamowitych wydarzeń świątecznych. E, super sanie, zbieraj lśniące gwiazdy i udekoruj swoje super sanie, aby otrzymać niesamowite nagrody. To jest ogólnie y, związane z tym eventem, czy eventem, wydarzeniem, gdzie mamy siedem ka rubinów, który wam też pokazywałem w oddzielnym filmiku.
Czyli tam będziemy, jakby tak powiedzieć sobie, je tutaj wrzucać. Ja nawet odpalę sobie folder, żeby wam tutaj mniej więcej pokazywać na drugim ekranie, jak to tutaj wygląda, bo nie będę ukrywał, fajnie też się o tym opowiada, jak tutaj będę mógł wam jakoś na obrazkach o tym jeszcze raz przypomnieć, bo, bo ostatnio właśnie tak, tak robiliśmy i wiem, że to też wam się no, spodobało. Okej, właśnie tutaj. Tak, widzicie, tutaj mamy właśnie te, gdzie będziemy zbierać sobie. Tutaj te lśniące gwiazdy. Yy, co tutaj jeszcze mamy? Wiecie? Okej. Mam akurat otworzone. Po najazdy barbarzyńców, ukoń najazdy, odzyskaj ładunek rady handlowej, zdobądź błyszczące gwiazdy. To jest prawdopodobnie związane z tym, że będziemy mm, e, atakować, czy będziemy bronić, jakby tak powiedzieć, naszego, jak ja to kiedyś nagrywałem film, byczka Fernando, e, przed barbarzyńcami. Wiadomo, im wyższy e, tam poziom tego, e, tym, wie, tym lepsze nagrody. E, gdzieś miesiąc temu to też było, więc e, tutaj jeżeli będziecie mieli taką szansę, no to oglądnijcie sobie filmik, jak to mniej więcej robić i jak się do tego przygotować, bo tam naprawdę można wyciągnąć nie, nie tylko nagrody, o których tutaj mówię, czyli dodatkowe te gwiazdy, które tutaj widzicie, lecz też będziecie mogli tutaj oczywiście skorzystać z tam eventu, gdzie mamy dwadzieścia złotych główek do wygrania, bo tam pierwsze miejsce tyle dostawało. Top dziesiątka miała chyba tam te złote głowy do wyciągnięcia z tego eventu, więc to jest naprawdę fajny event. Rynek melonów. Rynek melonów to jest coś nowego, o którym wam tutaj też już mówiłem. Zaraz sobie przejrzymy szybko, czy ja tutaj ten rynek melonów mam. Tak. Też o tym wam mówiłem w, w, w oddzielnym filmiku. Tu będziemy po prostu za każde, ma, za każde melony szale, że każdy ma melonowe szaleństwo, zbieraj i sprzedawaj ergi melony. To jest chyba ta wersja tych, tych, tych tutaj, co macie szarych, tak jakby powiedzmy melonów, aby zarobić melonowe pieniądze. Aha, czyli nie, przepraszam, czyli te melony będziemy wymieniać na te melonowe pieniądze i potem będziemy je mogli tutaj sprzedawać. Po prostu będzie przez cały czas taki, jak wam mówiłem, że będziemy mogli kolekcjonować, kraść i sprzedawać melony. I tutaj lecimy dalej. Aby zrobić melonowe pieniądze, które możesz wydać na różnego rodzaju smakowite nagrody. Specjalne oferty też później się pojawiają, czyli udaj się do kowala, by skorzystać z tej ograniczonej czasowej oferty. Kupuj ze zniżką fragmenty planów wyposażenia, legendarne materiały wyposażenia i nie tylko. To jest to, co pojawiało się z takimi, jeżeli pamiętacie, ja też o tym nagrywałem filmik z młotkami, gdzie tam za młotk, za ileś tam młotków mogliśmy wymienić sobie na przykład na tam jakieś legendarne zwój, który potrzebujemy do stworzenia lub też na materiały. Zresztą o tym też mam filmik zrobiony, więc też możecie przejrzeć na moim kanale. Tam mieliśmy ogólnie właśnie pokazywane, za co to wymieniamy. Jak dobrze pamiętam, to było chyba za rubiny i też za pakiety w grze. Fajny event, ale też trzeba go mądrze robić, nie przesadzać, bo czasem niektóre wymiany się w ogóle moim zdaniem nie opłacały. Oczywiście pojawi się też Zenit. O Zenicie tu dużo nie będę mówił, bo zrobię oddzielny filmik na temat Zenitu, ale Zenit, yy, wiadomo, nowy motyw miasta, yy, a to zostawimy sobie po prostu na oddzielny filmik, wam opowiem yy, ogólnie o, o Zenicie i co o tym sądzę. Szósty trening uzbrojenia yy, Lotara, czyli po raz kolejny rzucamy rękawice Lotarowi. Na gracza czeka wiele poziomów trudności. Zobaczymy, jak będzie ten Lotar wyglądał. Czy on będzie w tym nowym już zestawieniu, z tymi, wiecie, co się zmieniają te talenty. Każdy, wiem, serwer miał różne talenty. Tak było ostatni raz. Czy będzie po staremu, że będziemy lecieć, wiecie, tą, z tymi tabelkami i, i cyferkami po kolejce, jakie wybierać umiejętności jego. Ostatnio też się dało to jakoś obejść, w sensie, że gracze znaleźli, jak tam najlepiej to zestawić, ale każdy serwer miał, jak dobrze pamiętam, inne te umiejętności, więc to jest kolejne wyzwanie, ale kolejne, kolejny fajny event, który zro- możemy zrobić i też skorzystać z tego, prawda? Co to mamy dalej? Rybacka Fortuna, już o tym wam mówiłem. Fisherman wraca do, też na rejony. Bardzo fajny event. Można fajnie połowić, powymieniać sobie, jakby tak powiedzieć, na fajne nagrody, ale tam nie przesadzajcie. To nie jest jakiś taki event, który warto jakoś nie wiadomo pchać rubiny czy też kasę. Po prostu co się uda, to po prostu wymieńcie na te nagrody, które wam najbardziej odpowiadają w danym momencie, w jakim miejscu jest wasze konto i, i uważam, że to po prostu to jest taki event, który można zrobić, ale nie przesadzać. Takie zawsze takie jest moje zdanie co do tego łowienia. I ceremonia otwarcia zaleguje się przez siedem dni, aby zdobyć niesamowite nagrody. Szczegóły harmonogram znajdziesz w kalendarzu wydarzeń. Niektóre wydarzenia będą dostępne tylko w regionach, które wszystkie, które wszystkie królestwa istnieją co najmniej dwadzieścia jeden dni. Czyli logujemy się przez siedem dni, dostajemy nagrody. Zobaczymy, co tam będziemy mieli. Miejmy na uwadze to, że w grudniu powinien się pojawić epiccy dowódcy inżynierów. Miejmy pod uwagę też to, że powinien się pojawić dwaj nowi dowódcy legendarni inżynierii też. I miejmy też na uwadze, że powinien się leadership Filip też pojawić, więc w grudniu powinniśmy to wszystko już dostawać. Takie jest moje zdanie, bo, bo od stycznia czeka nas znowu zabawa z nową, z nową cywilizacją i nie tylko, więc tam też będzie dużo eventów. Więc w grudniu, po, grudzień, styczeń, luty to mi się zdaje, będą taki e, okres bardzo ciekawy dla Rise of Kingdoms i, i dużo rzeczy się będzie zmieniało. Co tu mamy dalej? Nowe wydarzenie, czy też event, zależy się jak tu twierdzą, że to jest ogólnie tryb gry.
Czyli tak jak Cerolka, yy, pojawia się Królestwo Mystic. Realm of the Mystic składa się z wielu losowych etapów. Zmieniają się wrogowe mapy, sprawiają, że zawsze będziemy zgadywać. Hmm, że zawsze będziesz zgadywać, okej. Okay. W każdym królestwie Mystic znajduje się trzy etapy. Typ etap końcowy, w którym będziesz musiał walczyć z wodzem Ceroli. Pokonanie wodza zapewni ci cenne nagrody i zapisze twoje postępy. Jeśli wszystkie oddziały twojej drużyny zostaną pokonane, będziesz mógł zrestartować grę do zapisanego, do ostatniego zapisu. Fajna opcja. Trzecia w miarę postępów w Królestwie Mystic odblokujesz nowe, potężne umiejętności fabularne. Okej. Okay. Czwarte, wrogowie będą coraz potężniejsi w miarę powszech pochodzenia przez kolejne etapy. W ostatnim etapie zmierzysz się z potężnym wodzem Ceroli. Pokonaj ich, aby uczy oczyścić Królestwo Mystic. Realm of the Mystic jest podzielony na tryb normalny i legendy, choć obecna wersja Pioniera nie za zawiera trybu legendy. Królestwo Mystic, Mystic będzie miało również włączony tryb zrównoważony, który wyrównuje premie cywilizacyjne wszystkich gubernatorów, poziomy technologiczne i tym podobne. Ponadto wszyscy rozmieszczeni dowódcy będą wyposażeni w sprzęty i uzbrojenia o równej sile, w zależności od jednostki, którą się specjalizują. Optymalizacja, yy, potem mamy jeszcze optymalizację Last King. Ogólnie, jeżeli tylko chodzi o to, yy, ten tryb gry nowy, mi się zdaje, że to będzie coś związane, coś nowego, tak jak była ta balada Iliany, czy jest balada Iliany, albo Cerolki. Dostajemy po prostu nowy event, który się będzie pojawiał i będziemy z niego zdobywać nagrody. Jakie to będą nagrody, co tam będzie warto zrobić. Jeżeli będziemy mieli czas i, i, i też nam troszeczkę się y, uda y, zrobić to na przykład w parę osób i nagrać wam o tym film, to oczywiście z tego wam zrobię i będziemy mogli sobie o tym też przecież porozmawiać, prawda? I też będziecie mogli zobaczyć, o, o co w tym wszystkim chodzi, więc y, y, czekam na ten event y, i będziemy to pchać dalej, jeżeli chodzi o y, da- informacje. Co tu już mamy dalej? Optymalizację Lost Kingdom. Zoptymalizowano funkcję sezonu podboju zmiana biegów. To jest chyba... Zmiana biegów to jest chyba nie zmiana, tylko Shift Gears, jak dobrze, bo tak przetłumaczyło mi chyba na polski. Usunięto wieżę strzałów sojuszu. Oddziały skirmisheru, opuszczone miasto lub budynek będą miały odczekać krótki czas, zanim będą mogły przeprowadzić podstawowe ataki. Zmniejszono połowę, e, połowę liczby monet wymaganych do odnowienia dowódców. To jest chyba związane z tym K V K Shift Gears, czy jakoś tak, jak to się nazywało. Mogę się mylić, bo nie pamiętam, nie grałem tego K V K i nie pamiętam <laughs> teraz całej nazwy. Ale prawdopodobnie to są takie zmiany dotyczące tego K V K, bo tu też y, piszą, że zwiększono podstawową prędkość marszu jednostek zmiennokształtnych, obni- obniżono wymagania dla y, osiągnięcia krzyżowca, które wymagają użycia jednostek. Odpalimy sobie tylko tutaj szybko Discorda, z tego co wam tłumaczyłem.
Gears, tak, to chodziło o to. Chwilkę. Tak. Chodzi o to, że oni tutaj zmieniają te. Okay. Bufy. Tak. Może wam Discorda, żebyście zobaczyli ogólnie to, co przetłumaczałem od razu. Hmm. Zwiększono podstawową prędkość marszu jednostek, zmieniono kształty, obniżono wymagania dla osiągnięcia krzyżowca, które wymagają użycia jednostek, zmieniono kształty do zabicia poważnego zranienia wrogów jednostek, zmniejszono maksymalną liczbę odnowionych dowódców, które można mieć we wczesnej i środkowej części fabuły, zmniejszono zasięg ataku jednostek harcowników piętnaście procent. Tak, to tam było z skirmisherów, czyli piętnaście procent, ok. Zmniejszono zasięgi ataków jednostek artyleryjnych w trybie wieży strzał dwanaście procent. Czas wymagany do przejścia oddziału artyleryjnego w trybie wieży strzału z dwudziestu do dwunastu sekund. Skrócono czas zmiany kierunków przez oddział artyleryjny w trybie wieży strzału z dwudziestu pięciu do dwudziestu sekund. Ogólnie wiem, że wy mm, tego K V K nie lubicie, bo dużo graczy mówi, że niby nie chcieli, to K V K je nie, nie, nie zachęca, tym bardziej, że no niestety jest dużo ludzi, którzy hejtuje inżynierów i nie podobają się związane w ogóle z nimi tam zmiany, do, dowódcy jak wychodzą, no i też to K V K, które no jest takie podobne do tego, prawda? Więc to tak wygląda. Wybaczcie, coś mi tutaj wyskakują komunikaty. Musimy to wszystko pozamykać. Ok. Więc no, ja ogólnie jeszcze nie grałem tego K V K, jakbym miał grać, to bym z chęcią tutaj się coś więcej dowiedział z tego. Lećmy dalej. W sezonie podbojów przywódcy sojuszu mogą teraz przekazywać kontrolę nad przełęczami, twierdzami krzyżowców, świętymi miejscami innym sojuszów w swojej koalicji. Okej. To jest kolejna zmiana. Dodano przycisk odbierz wszystkie dla nagród za zadanie sezonowe w sezonie podbojów. Fajnie. Kanały czatu związane z Zaginionym Królestwem są teraz ograniczone przez ratu, przy poziomu, ograniczone poziomem ratusza, sorka. Naprawiono błąd, który spowodował, że niektóre umiejętności wpływające na wiele typów jednostek, takie jak boskie objawienie i zastąpienie bogini Joanny d'Arc, były traktowane jako umiejętność pojedynczego typu jednostki, co błędnie pozwalało im aktywować efekty artefaktów. Oho, okej. Sala bohaterów będzie teraz e, zwracać Ci również zasoby. Pod koniec Zaginionego Królestwa czas zasobów wydanych przed na leczenie jednostek Zaginionego Królestwa zostanie Ci zwrócona. Ta zmiana będzie odbywająca tylko w Zaginionych Królestwach, które rozpoczną się po aktualizacji. Czyli po, e, dziesiątym, po dziesiątego grudnia, jak wyjdzie aktualizacja, a wy będziecie wchodzić w K V K, będziecie już z tego po prostu korzystać. Tam było dziesięć procent zwrotu surowców tego, jeżeli pamiętacie, co opowiadaliśmy w ostatnim odcinku.
Dodano kryształy transmutacji do nagród za szereg osiągnięć krzyżowców w Zaginionym Królestwie sezonu drugiego, Odległa podróż sezonu trzeciego i Światło, Światło i Mrok. To zmiana będzie obowiązywać tylko w Zaginionym Królestwie sezonu drugiego, czyli który rozpoczął po aktualizacji. Czyli jeżeli w K V K trzy i dwa będziecie mieli po prostu za te, jakby tak powiedzieć, osiągnięcie danego, danej nagrody, będziemy dostawać dodatkowy kryształ transmutacji. To jest moim zdaniem bardzo fajne. Optymalizacja Arki Ozyrysa. Wow, co tutaj mamy? Ulepszono mapę Golden Battlefield, dodając nową grafikę, efekty wizualne, pozwolenie na urlop i zmiany imigracyjne. Okej. Mm, aha, tu arka już była. A, czyli teraz tak, arki tylko po prostu zrobili, do, dodają nową grafikę i efekty. Okej, myślałem, że coś więcej, ale tylko to zrobili. Zmienili potem kolejny rzecz, którą zmieniają, to waka wakacje, jeżeli chodzi o kwestię wakacji i zmiany imigracyjne, czyli to, co też wam nagrywałem ostatnio. Będzie to optymalizacja zezwoleń wakacyjnych. Gubernatorzy, którzy otrzymali zaakceptowane pozwolenie na urlop, będą teraz potrzebować mniej stron paszportu, aby wyemigrować z królestwa. Dalej nie wiemy, ile to jest. Dano możliwość cofnięcia zezwolenia na wakacje. Dostosowano warunki wyzwolenia, wyzwalania ukierunkowanej imigracji. Zmiany te zaczną obowiązywać od, od trzydziestego grudnia, czyli dopiero jakby tak po nowym roku będzie, będzie można już korzystać z tych warunków, jeżeli chodzi o e, migrację na inne królestwo. Ok. Dodano sekcję limitów tygodniowych do sklepu sojuszu. Sekcja ta będzie automatycznie uzupełniana stronami paszportowymi, które można kupić za kredyt indywidualny. Zmiana ta wejdzie szesnastego grudnia, czyli wtedy, kiedy mają prawdopodobnie wejść właśnie te zmiany na K V K dwa i K V K trzy migracyjne. Czyli tam limity tygodniowe, to jak dobrze widzieliście na screenie, to tam chyba było pięć, pięć? Zobaczymy, czy mam tu screenka. Nie mam tutaj tego screena, ale tam było, że pięć y, paszportów widziałem, że y, można było po prostu kupować za, za ten, nie? To jest kolejna fajna rzecz po szesnastego grudnia. Zmieniono limit zakupów dla niektórych poziomów pakietu Nowy Świat. Yy, o, limit zakupów, ok. Nowy przewodnik po rozgrywce. Aby pomóc zarówno nowym, jak i starym gubernatorom lepiej zrozumieć mechanikę rozgrywki, dodaliśmy nowe przewodniki dotyczące walki i sterowania. Wkrótce pojawią się kolejne poradniki. Aby uzyskać dostęp do przewodnika po rozgrywce, dotknij swojego awatara, aby otworzyć swój profil, a następnie dotknij przycisku prze przewodnika po rozgrywce. Ok, czyli robią coś, żeby też uczyć nowych graczy, jak i też starych, jak mają, powiedzmy tutaj grać. Tak to rozumiem? Jeśli chodzi o walki sterowania, to pewnie o to im chodzi. Optymalizacja mapy to jest kolejny podpunkt, czyli zoptymalizowano grafikę warstwy przeglądu bitwy w, widok, w widoku strategicznym. Aby zobaczyć tę optymalizację, należy zaktualizować kilka klienta gry do najnowszej wersji.
Okay. Dodano nową mapę cieplną do warstwy przeglądu bitwy. Pozwalają zobaczyć o zakres i intensywność trwających bitew na mapie w czasie rzeczywistym. Ok, czyli możemy, będziemy mogli to przetestować i nagrać o tym też film dla Was. Dodano statystyki zasobów i przyspieszenie do interfejsu ekwipunku. Ok, fajnie. Optymalizacja historii dowódców. Dodano nowe historie dla Stefana trzeciego, udźwiękowione i Peryklesa. Zoptymalizowano interfejs historii dowódcy, dłuższe główne historie, historie poboczne będą teraz wyświetlane za pośrednictwem interfejsu dowódcy, a nie poprzez dotknięcie dowódcy w mieście. Ok, też mi się zdaje, że do, fajna zmiana. Dodano nową grafikę, efekty wizualne do, do niektórych dialogów, uproszczono warunki wyzwalania niektórych dialogów, optymalizacja sterowania, wybór lokalizacji na mapie, otwarcie dymku inter-, interakcji odbywa się teraz za pomocą jednego dotknięcia zamiast dotknięcia i przytrzymywania, czyli to jest chyba bardziej zmiana takie na telefonie. Jeśli masz włączone ustawienie szybki zoom w widoku strategicznym, nadal będziesz musiał dotknąć i przytrzymać, aby wybrać lokalizację w widoku strategicznym. Dodano możliwość zakręcenia kołem Supreme Wheel pięćdziesiąt razy jednocześnie. To jest wiadomo dla S V V I P-ów. Przy wielokrotnym zakręceniu pojawi się teraz podpo-, podpowiedź informująca o łącznej liczbie zdobytych najwyższych klejnotów. Kolejne, po ulepszeniu ratusza do poziomu dwudziestego piątego powiększy się obszar miasta nadaje, nadający się do zabudowy. Okej. Fajnie, będziemy mieli więcej miejsca. No to byłoby ciekawe, bo fakt faktem, no czasem trzeba tam się gnieść, jak rozstawiamy te powiedzmy dodatkowe jakieś tam zabawki, zabawki, nie, może nie zabawki, ale wiecie, posąż-, posążki czy tam te, te, te statuły, no to, to, to fakt faktem trochę utrudnia. Jest ciężej. Yy, to dodano możliwość odebrania wszystkich nagród w wiosce naraz. To jest kolejna, mi się zdaje, to fajna opcja w patchu. Dodano ograniczenia dotyczące korzystania z monet Flux. Poprawka, dodano instrukcję dotyczącą korzystania z Flux Coins i nie wprowadzą żadnych nowych zasad. Ok, to może też będziemy mogli sprawdzić. W wydarzeniu Heart of Desire przy, przyzwani już dowódcy będą teraz oznaczeni znacznikiem. Hmm, czyli tych, których mamy? To jakby tak, tak? Oznaczeni. Aha, żebyśmy nie, nie musieli wrzucać tych samych. Ale wtedy tak to się robiło, że do, do, dodać, zdobyć dodatkowy klucz, żeby móc jeszcze raz wyrolować, więc tam jakieś procent szansy dawali. Ciekawe, czy to poprawili. Wkrótce zostaną dodane nowe regularne wydarzenia. Zoptymalizują układ trybu gry Wędrowiec po świecie. Ze względu na zwięzłość trybu uproszczonej grafiki została, została przemieniona na tryb light. No i optymalizacja transmogi motywu miasta. Motyw miejski z tagiem integracja może teraz transmogować w motyw miejski dowolnego typu jednostki, a motyw miejski dowolnego typu jednostki można teraz transmogować w motyw miejski integracji, czyli taka zamianka.
Powiem wam, że jak dla mnie to cały ten patch yy, nie jest zły, ale też nie powala na kolanach. Myślę, że taki prawdziwy, mocny patch będzie w styczniu, ale fajnie, że wprowadzają niektóre rzeczy, o które tutaj gracze się też od jakiegoś czasu domagali. No i nie będę mówił, że dużo ciekawych, fajnych informacji tutaj Lilith nam wypuściła. Pewnie za niedługo będziecie mieli też tutaj informacje już w systemowych. Mówię, ja to coś widziałem rano i to mi po prostu znikło. Mogę się oczywiście też mylić. No ale dobrze, że Lilith coś tutaj po prostu pod tym, wiecie, względem robi, nie olewa tematu i przez cały czas rozwija. Mam nadzieję, że to będą plusy tych, tych zmian. No i jak tylko wyjdą, to oczywiście z tego sobie filmik nagramy i też o tym coś opowiemy, prawda? Tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał, że rozwijamy go, pchamy przez cały czas do przodu. No, bez was tego by nie było. Jeżeli, tak jak mówię wielokrotnie, jeżeli po prostu nie będzie tego yy, i nie będę widział, że po prostu tutaj gracze są przez cały czas ze mną i, i chcecie, żebym nagrywał, to, yy, to, to dopóki to jest, to ja to, ja to robię. Mi to sprawia przyjemność. Yy, jeżeli to kiedyś tak będzie, że już nie, no to po prostu yy, zakończymy zabawę po prostu, bo ja tego, wiecie, nie robię dla, dla kasy, tak niektórzy tam może myślą, po prostu robię to, żeby yy, jak rozwijać, jak dotrzeć do, najwięcej, do największej ilości graczy, żeby fajnie się przy tym też bawić i można było stworzyć jakieś fajne, po prostu normalne community. Dzięki jeszcze raz, do zobaczyska, hejo.